Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Wszystkich witam, tych, którzy dzisiaj tu są i tych, którzy ewentualnie będą przed ekranem. Chciałem powiedzieć, że mamy wspaniały czas, bo zawsze mamy wspaniały czas. Wakacji jest nas może trochę mniej, ale cieszymy się tym, że mogliśmy tu dzisiaj przyjść i że będziemy mogli udać się do naszego Pana. Dzisiaj chciałem podzielić się takimi moimi delikatnymi refleksjami, które właściwie to pobudziło mnie takie czwartkowe spotkanie nasze, które zawsze mamy tu o godzinie osiemnastej trzydzieści. Była dyskusja bardzo fajna. I nazwałem to coś, co dziś chciałbym wam przekazać, co chciałbym przeczytać, co napisałem sobie tutaj. Ósme słowo. W Księdze Wyjścia w dwudziestym rozdziale od, dwudziestego, od drugiego do siedemnastego wersu jest zapisane coś, co można nazwać drogowskazem dla ludu wybranego. Jest to tak zwane dziesięć przykazań. I tak to funkcjonuje w potocznym rozumieniu, znaczeniu, bo jest to według mnie taki skrót myślowy, od razu wiemy, o co chodzi. Dziesięć przykazań, tak? Coś, co Bóg dał przez Mojżesza, który zszedł z góry Synaj, tak? Wiemy, wyryte w kamieniu. Natomiast hebrajskie wyrażenie pojawiające się w trzech miejscach Pięcioksięgu, czyli w drugiej Mojżeszowej, trzydziesty czwarty rozdział, dwudziesty ósmy wers, piąta Mojżeszowa, czwarty rozdział, trzynasty wers i piąta Mojżeszowa, dziesiąty rozdział i czwarty wers, oznacza w dosłownym tłumaczeniu dziesięć słów. Stąd wzięła się nazwa dekalog. Jak wiemy, po grecku deka to jest dziesięć, a logos to słowo. Jest to dos-, zatem takie dziesięć słów, które Bóg nam podarował, które zostały, tak jak wspomniałem, wyryte w kamieniu i one były przeznaczone dla Izraelitów. I zastanówmy się przez chwilę, czy tylko tym ludziom, czy tylko w tym czasie i czy tylko w tej sytuacji te dziesięć słów było przekazane. Ja myślę, że nie i myślę, że zgodzicie się ze mną z tym, co do istoty rzeczy. To jest dziesięć słów skierowane też do nas, ponieważ zapisano je w Słowie Bożym, czyli w Biblii.
Jak wiemy i czytamy w dwudziestym drugim rozdziale Objawienia Świętego Jana, jest tam zawarta przestroga. Zacytuję. Jeśli ktoś odejmie ze słów tej księgi, to Bóg też odejmie jego dział z księgi życia. I myślę sobie, że nikt z nas nie chce, aby nasz Pan mu odjął z owej księgi życia. Chciałbym się dziś odnieść do ósmego słowa, jakie nam Bóg zostawił, czyli kłamstwa. Słowo to dokładnie w drugiej Mojżeszowej w szesnastym wersecie brzmi tak. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Mówiąc potocznym językiem, nie kłam, nie mów nieprawdy. Wynika z tego, że kłamstwo stoi w opozycji do prawdy. Ta opozycja jest istotą rzeczy. A ojcem kłamstwa, jak wiemy, jest kto? Szatan. Bo o nim to mówi Jezus Chrystus, przemawiając do Żydów w Ewangelii Jana w ósmym rozdziale, w czterdziestym czwartym wersie. W końcówce tego wersu pada stwierdzenie. Gdy mówi kłamstwo, to mówi od siebie, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Ojcem kłamstwa jest, bowiem już u zarania ludzkości, kiedy Adam i Ewa są w Edenie, on to swym słowem, które przeczyło przestrodze, zakazowi jedzenia owocu z drzewa poznania, zasiał w Ewie pożądanie. Skłamał, mówiąc, na pewno nie umrzecie. Jak wiemy, tak Ewa, jak i Adam nie żyją. A i my jesteśmy śmiertelni. Kłamstwo to podstawowa broń szatana wobec dzieci Bożych. Jego taktyka pokazywania rzeczy, jakimi w rzeczywistości nie są, to też są kłamstwa. Na przykład, Bóg już o ciebie się nie troszczy. Biblii do końca nie można ufać. Twoje dobre uczynki na pewno doprowadzą cię do zbawienia. Wiele tego typu twierdzeń, oczywiście pseudotwierdzeń, ma tendencję do utrwalania się wśród wierzących. A przecież to Ewa była tego prekursorką, przekonując Adama, aby uwierzył w kłamstwo diabła. Szatan, ojciec kłamstwa, potrafi tak zaaranżować sytuację, że nawet charyzmatyczni, lecz głupi ludzie ulegają jego podszeptom i roznoszą pseudoewangelię nie mającą nic wspólnego z prawdą, która jest zapisana w Słowie Bożym. Jak wiemy, kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. Jest to cytat z wypowiedzi ministra trzeciej Rzeszy Józefa Goebbelsa. I wydaje mi się, a właściwie jestem przekonany, że był to wielbiciel szatana.
Biblia w wielu miejscach przestrzega nas przed kłamstwem. Dlatego chciałbym zacytować kilka fragmentów, które o tym mówią. Oto one. Księga Przysłów dwanaście dwadzieścia dwa. Wargi kłamliwe budzą odrazę w Panu. Księga Psalmów dziesięć dwa. Ocal, Panie, moją duszę od warg kłamliwych, od zdradliwego języka. W Kolosan trzy dziewięć. Nie okłamujcie się wzajemnie, skoro zrzuciliście z siebie starego człowieka z jego uczynkami. Pierwszy list Jana jeden sześć. Jeśli mówimy, że mamy z nim społeczność, a chodzimy w ciemności, kłamiemy. Przysłów trzydzieści osiem. Oddal ode mnie marność i słowa kłamliwe. I chyba najlepszy przykład, do czego prowadzi kłamstwo i kto jest tym mistrzem przewrotności, to Dzieje Apostolskie pięć. I to jest w wersach trzy cztery. Tam Piotr pyta: Ananiaszu, dlaczego szatan tak napełnił twoje serce, abyś okłamał Ducha Świętego? I na koniec podsumowuję. Nie okłamałeś ludzi, okłamałeś Boga. Myślę sobie, że jest to potężna nauka dla nas, dla mnie. Dlatego to ósme słowo skierowane do Izraelitów jest też ósmym słowem do mnie, do nas. Oczywiście nie jesteśmy w stanie dochować tego ósmego przykazania, jeśli nie jesteśmy w Chrystusie, przez Chrystusa. Jako nowe stworzenie, wtedy prawo, zakon, te przykazanie, te słowa od Boga nie będą obowiązkiem, ale naszą radością, naszą wolnością. Gdy Jezusa zapytano, co mam robić, żeby odziedziczyć życie wieczne? Jezus zapytał, znasz przykazania? Dlatego na sam koniec tego mojego rozważania, zatytułowanego Ósme słowo, spróbuję zadać sobie pytanie, dość przewrotne. Czy czasami ja nie kłamię, myśląc, ja nie kłamię? Amen.